Czy to będzie dobry książkowy dzień? No raczej i to bardzo. To nie wszystko. Kolejne nowości z Harper Kids i to jest Akademia Mądrego Dziecka. To nie wszystko, bo mam jeszcze takie. One są wszystkie do aktywnego czytania, czyli z ruchomymi elementami, z wyciąganymi, z przekładanymi. Już do wszystkich zaglądamy, a zaczniemy od dinozaurów. Poznajemy dinozaury Triceratops i Stegozaur. Dzień dobry, dinozaury. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką. Od kilku lat opowiadam o mądrych, pięknych książkach dla dzieci. Wszystkie moje przemyślenia i zdjęcia znajdziesz na blogu Aktywne Czytanie, ale, ale słuchaj też podcastu nie tylko dla mam, bo tam też ostatnio sporo o książkach. Tak się cieszę, że mogę Wam opowiedzieć o książkach do aktywnego czytania, tych właśnie z ruchomymi elementami, bo to mój ulubiony rodzaj książek. Jeśli się zastanawiasz, komu się spodobają takie książki, to od razu mówię, że dzieciom już takim nawet i półrocznym można te z ruchomymi elementami czytać, nieco starszym te z puzzlami. No i oczywiście, że znowu tym młodszym takie, gdzie jest dużo białego tła, to jest bardzo fajny pomysł. No ale dobra, żeby tak nie mieszać, zacznę od dinozaurów, które zresztą, to znaczy ich kumple, one już goszczą na blogu Aktywne Czytanie, bo to jest rozszerzenie serii Poznajemy dinozaury. I pomysł polega na tym, że dzieci dostają informacje o dinozaurach i to takie fajne, prawdziwe informacje. Głowę Triceratopsa zdobiła pofałdowana kryza przypominająca kształtem wachlarz. No ale najważniejsze, te właśnie ruchome elementy, których jest tu sporo i na każdej stronie to jest coś innego. Tutaj na przykład mamy taki wyciągany do góry element. Nie wiem, dlaczego te palce tak wygięłam. Trochę arystokratycznie. Dowiadujemy się też innych rzeczy. Triceratops ma wielką głowę, trzy rogi i silne kończyny. Sporo tutaj jest też takich dźwięków typu grr, chrapanie, chlupanie, ziewanie, bo sobie te dinozaury spały, a teraz się obudziły. O, czy to nie jest fa- Jeszcze jakbym umiała wcelować. Czy to nie jest fajne? Super. Zawsze jak zaczynam pokazywać jakąś książkę, to sporo osób patrzy na to, co mam z tyłu, więc od razu mówię, że te książki z tyłu, jakie zwierzę wybrać, wojny z mikrobami, one też będą na blogu Aktywne Czytanie, nic się nie martwcie, z radością o nich opowiem. No a teraz poznajemy dinozaury Stegozaur, dokładnie taka sama zasada. Już na okładce mamy ruchome elementy i dowiadujemy się ciekawostek na temat tego konkretnego dinozaura. Otwieramy, chyt. I zobaczcie, jak się tutaj wychylają nasze małe dinozaury. Tutaj jest coś do przesunięcia w bok. Choć stegozaury rozmiarami dorównywały autobusom, ich mózgi były maleńkie jak orzechy włoskie. No trudno. I taki fajny tutaj widoczek.
No świetne, prawda? Zaglądamy do następnych. Tutaj mam coś ekstra, to jest seria Układamy puzzle na wsi i w lesie. Cztery sympatyczne zwierzątka do ułożenia. Każde z nich składa się z dwóch puzli, więc dlatego mówiłam właśnie, że to jest dla maluchów. W ogóle jak się tego dotyka, nie wiem, czy to widać, pewnie nie. To jest też wypukłe, więc już od razu zaczynamy badać paluszkami, bo tu jest dziura. Pół krowy mi wypadło. Nie, nie, to koń, to koń, koń mi wypadł. <laughs> Ale to też jest dowód na to, że czytam wcześniej te książki, bawię się nimi, rozkładam, żeby Wam później pokazać. No jak już wspomniałam o koniu, to go właśnie otworzę. I znowu wyciągamy jedna część, druga część, a w środku nawet jak nam te puzzle zginą, choć mam nadzieję, że nie, to sama książka nic nie traci, bo możemy sobie czytać i dalej mamy ten rysunek. Oprócz tego, że są zwierzaki, to są też takie dodatkowe wyszukiwanki. W tej książce mamy do wyszukania myszkę na każdej stronie, więc to jest taka fajna jeszcze atrakcja. A w, w lesie szukamy wiewiórki. Obie są prześliczne i przeurocze. Ta leśna w ogóle ma takie super fajne zwierzaki. Ten lisek jest moim ulubieńcem. Znowu można wyjąć bez problemu, potem włożyć. Ale na co jeszcze chciałam zwrócić Waszą uwagę, bo zakładam, że czytamy te książki z maluchami. I znowu, tak jak było przy dinozaurach, tutaj też mamy informacje, takie no wiadomo, dosyć proste informacje, ale jednak wiedzę na temat w tym wypadku zwierząt leśnych. Niektóre leśne zwierzęta mieszkają wysoko na drzewach i tutaj mamy na przykład ptaszki narysowane. Tu jest lis, w ciągu dnia śpi w swojej norce, a w nocy wychodzi na łowy. Więc to nie są bajeczki, bajeczki, że on gdzieś poszedł i spotkał mrówkę i sobie porozmawiały, tylko to są właśnie takie informacyjne rzeczy. Ale do czego zmierzam? Bo chcę podpowiedzieć, jak najwięcej rzeczy wyciągnąć z tej książki. Bo mamy te puzzle, mamy informacje, mamy śliczne ilustracje. Mówiłam, że można dotykać tam, gdzie jest wypukłe. Tutaj znowu jak wyjmiemy puzzle, też oczywiście można iść po śladzie, ale wykorzystajcie ile się da. Zobaczcie, tutaj są takie spiralki na tym sianie, więc można poprosić dziecko, żeby właśnie z palcem szło po tym śladzie. Dokładnie tak samo jest z motylkiem. Można prosić o wyliczenie albo chociaż pokazywanie, ile jest listków, ile jest jabłek. Tutaj, co tutaj można wykorzystać? Na przykład te fale do tego, żeby ćwiczyć taką koordynację wzrok, ręka. To są bardzo fajne, rozwojowe sprawy. A jak już kupujemy książki dla dzieci, niechże one posłużą, takie wiecie, wyciśnięte jak cytryna. Oprócz tego, że są świetną zabawą samą w sobie. Co ja tu jeszcze miałam? A, miałam te! To jest seria pierwsze i też w tej serii są już inne książki, są na blogu Aktywne Czytanie. Tutaj mamy pierwsze bajeczki, tutaj mamy pierwsze słowa, pociąg i to są właśnie takie dla maluchów z ruchomymi elementami, ale dodatkowo jeszcze to, co lubię, białe tło, jeden obrazek i on jest jeszcze podpisany, więc jak zachowacie te książki, jeśli się tak zdarzy, To gdy dziecko będzie się uczyło czytać samodzielnie, można do nich wrócić, można gdzieś wyciągnąć, można podebrać młodszemu rodzeństwu, nie ma problemu i uczyć się czytać właśnie na takich książkach. No ale nie oszukujmy się, one są najbardziej dla maluchów, do tego, żeby poszerzały słownictwo, po to właśnie jest ta tutaj strona, i po to, żeby manipulowały rączkami. Lubię, jak są te właśnie elementy do kręcenia, bo to wcale dla takiego roczniaka czy dwulatka nie musi być łatwe. Dlatego właśnie ćwiczymy. Hyc! No jest frajda, nie? Zwłaszcza dla miłośników pociągów. Dla miłośników zwierzaków jak najbardziej też. Tutaj <laughs> mamy kurczaczka. Dobranoc, kurczaczku, więc on zamyka oczy. Ostatnio ktoś w grupie Aktywne Czytanie szukał książek na dobranoc, więc myślę, że to jest fajna podpowiedź. Kukuryku, tata kogut właśnie się obudził. Kurczaczek już nie może się doczekać swojego pierwszego spaceru, więc się tak cieszę i tak skacze. No wiadomo, spacery są fajne. Tutaj jest jedzonko, a tutaj już słońce chyli się ku zachodowi i widać to po oczach kurczaczka, że on już jest trochę zmęczony. O. Dobra, no nie będę pokazywać całej historii, ale pokażę tak. Dobranoc, to już jest koniec mojej opowieści, ale zanim się rozłączymy i pożegnamy, zostaw komentarz, subskrybuj, daj mi znać, co myślisz o książkach, które tutaj pokazuję. To co? Czytamy?